Pasterskie Słowo.
Brzmi znów w naszych świątyniach radosne Alleluja. Pozdrawiamy się dziś i w całej oktawie Wielkanocy słowami Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał. W ten sposób wyrażamy zasadniczą treść wielkanocnej tajemnicy, wielkiego cudu nocy, która jedyna była godna poznać czas i godzinę zmartwychwstania Chrystusa, jak śpiewamy w radosnym Exultet. Okazuje się, że nasz Pan, choć umarł, żyje. Wyraża to jednoznacznie orędzie anioła, które przekazuje nam ewangelista Marek i które wybrzmiało w naszych świątyniach podczas Wigilii Paschalnej. Ponieważ Pan zmartwychwstał, anioł apeluje do niewiast. Nie bójcie się, szukacie Jezusa z Nazaretu, ukrzyżowanego. Nie ma go tu, powstał z martwych. To samo komunikuje nam Kościół i nieco zgłębia słowami antyfony na wejście dzisiejszej liturgii, które wkłada niejako w usta Jezusa. Zmartwychwstałem i zawsze jestem z Tobą. To zdaje się mówić Jezus do Ojca i to komunikuje nam. Choć więc umarł, żyje i jest z nami, a Jego krzyż dowodzi, jak bardzo nas kocha. Jest to, można powiedzieć, zasadnicze orędzie dobrej nowiny dla nas. Trudno się więc dziwić, że kiedy święty Piotr to orędzie pojął, z takim zapałem i zaangażowaniem mówił o cudzie nowego życia dla ziemi. Chodzi o życie, które Bóg przekazał światu, to znaczy dar Jezusa, który zwyciężył śmierć, piekło i szatana. W domu Korneliusza Piotr następująco mówi o początkach tego życia i o ostatecznym zwycięstwie. Znacie sprawę Jezusa z Nazaretu, którego Bóg namaścił Duchem Świętym i mocą. Dlatego, że Bóg był z nim, przeszedł on dobrze czyniąc i uzdrawiając wszystkich, którzy byli pod władzą diabła. Jego to zabili, zawiesiwszy na drzewie. Bóg wskrzesił go trzeciego dnia i pozwolił mu ukazać się wybranym uprzednio przez Boga na świadków. Tak apostołowie otrzymali od Boga łaskę, że z Jezusem jedli i pili po Jego zmartwychwstaniu. Było to niezwykle ważne wsparcie w bardzo trudnym momencie ich życia. Odszedł ten, na którym oparli swoją przyszłość, w sercu smutek i żal.
Lęk, obawy i strach. Nowe zaczęło się z chwilą, gdy przybiegła od grobu Maria Magdalena. Przyniosła zagadkową wieść. Zabrano Pana z grobu i nie wiemy, gdzie go położono. Czyżby miało się stać, jak mówiły o nim pisma? On nam też o tym mówił, już zaraz na początku pod Cezareą Filipową, że będzie zabity i trzeciego dnia zmartwychwstanie. Wyszedł więc Piotr, zdobył się na odwagę i jeszcze drugi uczeń. Ten drugi daje o sobie świadectwo, że kiedy wszedł do wnętrza grobu i ujrzał leżące płótna oraz chustę, która była na głowie Jezusa, oddzielnie zwiniętą, wówczas uwierzył. Ujrzał i uwierzył. Potem Maria Magdalena dostąpiła łaski spotkania ze zmartwychwstałym i tym się dzieliła, jak to poetycko wyraża sekwencja śpiewana przed dzisiejszą Ewangelią. Maryjo, ty powiedz, coś w drodze widziała. Jam zmartwychwstałego blask chwały ujrzała. Żywego już Pana widziałam grób pusty, i świadków anielskich, i odzież, i chusty. Zmartwychwstał już Chrystus, Pan mój i nadzieja. Później wielu przekonało się, że Jezus żyje i przekazali nam świadectwo, że Bóg ustanowił Go sędzią żywych i umarłych, czego wyrazem są jeszcze inne słowa z tej samej sekwencji. Śmierć zwarła się z życiem i w boju o dziwy, choć poległ wódz życia, króluje dziś żywy. Odkupił swe owce, baranek bez skazy, pojednał nas z Ojcem i zmył grzechów zmazy. Dla nas ów przekaz prawdy o zmartwychwstaniu Pana jest wielką, wielką łaską. Stanowi orędzie, które niesie i podnosi na duchu, krzepi i pobudza do dzielenia się nim. Bo jakże zatrzymać tylko dla siebie tę niesamowitą wieść, że Jezus choć umarł, żyje, jest z nami i nas bezgranicznie miłuje. Trzeba jednak tę treść wielkanocnego orędzia na nowo zobaczyć. Prawda, którą zwiastuje, ma niesamowite przełożenie na nasze życie, jak nam to wyświetla Kościół słowami psalmisty. Ponieważ prawica Pana wzniesiona wysoko, ponieważ prawica Pana moc okazała, nie umrę, ale żył będę i głosił dzieła Pana. Trzeba jednak podjąć wysiłek drogi ku zobaczeniu i uwierzeniu. I nie można tego odkładać. Bardzo dogodnym momentem są te święta i cały okres wielkanocny, a dzisiejsza liturgia podpowiada konkretne kroki. W tym dniu wspaniałym wszyscy się weselmy. Trzeba, byśmy obudzili w sobie entuzjazm, Trzeba się nam rozradować, bo nasz Pan żyje i nas miłuje. Psalmista podpowiada: dziękujcie Panu, bo jest dobry, bo Jego łaska trwa na wieki. Niech dom Izraela głosi, Jego łaska na wieki. Trzeba więc Bogu łaskawemu dziękować i o Jego łaskawości mówić innym, dawać temu świadectwo. Potrzeba nam dziś bardzo misyjnego zapału. Apostoł Paweł dopowiada, byśmy wyrzucili z siebie stary kwas i stali się nowym ciastem, nowym człowiekiem. Byśmy szukali tego, co w górze, gdzie przebywa Chrystus, byśmy dążyli do tego, co w górze, nie do tego, co na ziemi, jako że w chwili chrztu razem z Chrystusem powstaliśmy z martwych. Wówczas umarliśmy i nasze życie ukryte jest z Chrystusem w Bogu i tej łaski dziecięctwa Bożego nie wolno nam zmarnować. Wraz z Marią Magdaleną śpiewajmy Panu. Wiemy, żeś zmartwychwstał, że to cud prawdziwy. O Królu zwycięzco, bądź nam miłościwy.
Pasterskie słowo biskupa Andrzeja Czai tylko w Radiu Plus. W każdą sobotę o dziewiętnastej czterdzieści pięć. Powtórka w niedzielę o dziewiątej czterdzieści pięć.